Pani Julio, jesteśmy już na wizji.
Dzień dobry Państwu, Julia Zawadzka, a to jest najnowsze wydanie naszych wiadomości. Dzisiaj nie zajmiemy się konfliktami, potyczkami sądowymi między reżyserami a gwiazdami, czy jaki kolor w tym sezonie jest modny. Zajmiemy się najwyższą sprawą wagi państwowej, mianowicie podsumowaniem roku dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty w najbardziej elitarnej szkole w Bydgoszczy, tak zwanej Złotej Szkole, nazwaną przez Perspektywy, w szóstym Liceum Ogólnokształcącym imienia Jana Jędrzeja Śniadeckich w Bydgoszczy. Nie przeciągając już, połączmy się z naszym reporterem Błażejem Cieślewiczem, który nadaje z najbardziej odległych okolic Koronowa. Halo Błażeju?
Mówiąc wprost, nasi humaniści nie próżnowali w tym roku. Nieprzerwane debaty równie zażarte co debaty w Sejmie to dla nich bułeczka z masełkiem. Są tu wraz ze mną uczennice klasy pierwszej E trzy, Natalia Klonowska oraz Zuzia Zaremska. Witam w moim ogrodzie.
To jest mój ogród.
Przejdźmy dalej! Miałbym dla was parę pytań, na które z pewnością będziecie chciały odpowiedzieć. Zacznijmy z grubej rury. Mistrzostwa Polski w debatach w formacie World School. Które miejsce zajęłyście i jak, jak oceniacie swoje uczestnictwo w mistrzostwach?
E, miejsce ciężko jest określić, ponieważ tam nie było oceniania miejscowego, tylko były etapy. E, I my zakończyliśmy swoje zmagania na etapie eliminacji, e, z czego brałyśmy udział w czterech debatach, z tego dwie były przygotowane, a na dwie miałyśmy sześćdziesiąt minut na przygotowanie się od poznania tezy. I obydwie drużyny reprezentujące Wilo skończyły z wynikiem wygranych dwie na cztery debaty.
I myślę, że każdy z nas uważa, że to była bardzo dobra okazja, żeby zmierzyć się ze samym sobą. I chyba wszyscy wrócili z kolejnym pozytywnym doświadczeniem z debatowania po angielsku.
Gdybyście miały wybrać jedną osobę z naszej szkoły, z którą musiałybyście stoczy-, stoczyć pojedynek debatancki, komu byście rzuciły wyzwanie, dlaczego właśnie tej osobie oraz w jaki sposób mogłaby z wami wygrać?
Myślę, że nikomu z koła debatanckiego, ponieważ już z większością osób miałyśmy przyjemność debatować. I ja tak myślę, że wybrałabym panią Izbaner, ponieważ z tego, co mi wiadomo, w zeszłorocznej debacie nauczyciele kontra uczniowie pani była pierwszym mówcą i to też jest moja ulubiona pozycja, więc na pewno byłoby ciekawie.
O. Tak, ja bym chętnie stoczyła z panią profesor Nakielską debatę, ponieważ jest to osoba, która ma ogromną wiedzę i ona by mnie tym zniszczyła. Swoją wiedzą i dokładnością, z którą odpowiada na pytania.
Odnośnie Muszkieterów Słowa, czy do Muszkieterów podeszłyście tak samo, czy mniej poważnie, jak na przykład do mistrzostw? Jakie są wasze opinie na temat tego wydarzenia?
Myślę, że do muszkieterów podeszliśmy tak samo poważnie i z takim samym zaangażowaniem jak do mistrzostw w Warszawie. Z tym, że muszkieterowie byli dla nas moim zdaniem wygodniejsi i łatwiej było się przygotować, ponieważ format był już nam wcześniej znany.
Mhm. Tak i dodatkowo trzeba zaznaczyć, że nie tylko reprezentanci poszczególnych drużyn brali udział w muszkieterach, ale cała nasza klasa była odpowiedzialna za organizację, za catering, za oprowadzanie gości, także naprawdę uważam, że Muszkieterowie Słowa to był ogromny sukces dla naszej klasy.
Należy pochwalić waszą działalność podczas przygotowań na święto jedenastego listopada, które, no, trzeba przyznać, zakończyło się bardzo pomyślnie. To jednak pada pytanie, co odczuwałyście w trakcie przygotowań oraz na samym końcu tego święta? Oraz czy pojawiły się jakieś komplikacje?
<laughs> Na pewno było to wyzwanie dość duże, i, ale też ekscytujące, ponieważ wtedy byli, byłyśmy w szkole tylko półtorej miesiąca i nasza klasa jeszcze nie była tak zgrana, tak zorganizowana. Dlatego było wiele wyzwań i tyle samo wzlotów.
Sporo upadków.
E, dlatego też odwołaliśmy się do takich niecodziennych rozwiązań oryginalnych. Mieliśmy nadzieję, takie jak odwołanie się właśnie do postaci Charlie'ego Chaplina, czy wybieganie z tłumu. Także mam nadzieję, że całość zakończyła się bardzo pomyślnie i pozytywnie.
Dużym sukcesem.
Czy macie jakieś śmieszne wspomnienia związane z tworzeniem spektaklu na Cecyliadę?
Same śmieszne.
Samiutkie, szereg improwizacji, zaczynając od tego, że nasza czarownica Vanessa e, ukradła ciastko ze stolików sędzi, sędziów, a jury, e, albo to, że e, o, improwizacja pani Izbaner, która po prostu zaskoczyła wszystkich.
Jury.
Nie najbardziej.
Kolejnym uczniem klasy pierwszej E trzy jest Oskar Dąbrowski, który został zwycięzcą konkursu fantastyki, podczas którego uczestnicy mieli za zadanie napisać opowiadanie związane z tematyką fantasy. Ach, ci humaniści, ta ich kolorowa wyobraźnia. Ponadto należy wspomnieć również o humanistach z klas drugich. Julia Ratajczak oraz Łukasz Przysiewski wzięli udział w Olimpiadzie Literatury, z której to Łukasz uzyskał tytuł finalisty. Dodatkowo Łukasz uzyskał tytuł finalisty również w Olimpiadzie Wiedzy o Prawach Człowieka oraz Olimpiadzie Wiedzy o trzeciej Rzeczypospolitej. Trzeba przyznać, jest się czym chwalić znajomym. Ostatnie pytanie od widzów. Jak to jest być na Humanie w Wilo? Dobrze?
Wiesz, to nie jest tak, że jest dobrze czy niedobrze. Gdybym miała powiedzieć jedną rzecz, którą najbardziej cenię, będąc na Humanie w Wilo, powiedziałabym, że to matematyka.
Matma.
Matma. Przedmiot, dzięki któremu patrzę na świat z innej perspektywy. Nauczyłam się cieszyć drobnostkami. Stałam się lepszym człowiekiem. Człowiekiem, który mimo wad dąży do doskonałości. Chodzi o to, że będąc na lekcjach matematyki, jedyne o czym myślę to język polski. Język polski, który jest kwintesencją humana. Human to śpiew.
Human to radość.
Human to miłość.
Human to nadzieja. Wiele osób pyta mnie, dlaczego ty w ogóle poszłaś na Humana do szóstki?
A ja odpowiadam, że to proste.
Human to jest istota Wilo. To właśnie dzięki niemu dzisiaj napiszę sobie kartkówkę z polskiego, a jutro, kto wie, dlaczego by nie, wejdę do sali geograficznej pana profesor, profesora Olejniczaka i napiszę te, no napiszę ten mapówkę.
To tyle ode mnie. Oddaję głos do studia.
Dziękujemy! Teraz posłuchamy naszego wywiadu Jagody Chrzanowskiej o wydarzeniach z tak zwanego bydgoskiego matwizu. Halo Jagodo, słychać nas? Halo, halo!
Tak, tak, studio, słychać was. Miło was widzieć, e, ale teraz przejdźmy do owego matwizu. Klasy matematyczno-fizyczne z roku na rok wykazują się jeszcze większą kreatywnością oraz zaangażowaniem. Przez cały rok szkolny zdążyli przeprowadzić naprawdę dużo fajnych akcji, które spotkały się z dużym odzewem, co pomogło promować naszą elitarną szkołę. Szczególne podziękowania należą się Hubertowi Tronowskiemu, który zajął się prowadzeniem kółka drukarki trzy D. E, dzięki jego pasji udało się wyprodukować przyłbice dla służb medycznych, które walczą aktualnie z koronawirusem. W ramach konkursu CanSat e, czterech jakże wystrzałowych uczniów z klasy pierwszej A trzy postanowiło zbudować sondę, która była mniej więcej wielkości puszki. Mateusz Iwaniuk, Adam Kaniasty, Tymote- Tymoteusz Muszyński oraz Łukasz Kryczka zakwalifikowali się do finałów tego konkursu, czyli byli jedną z dziesięciu drużyn z całej Polski. Swój progres publikowali na kanale YouTube, na stronie internetowej na Facebooku oraz na własnoręcznie stworzonej stronie internetowej. Nie mogło również zabraknąć naszych polityków, czyli Martyny Jazdon, Mikołaja Nowickiego oraz Aleksandra Rutkowskiego, który, którzy są radnymi w Młodzieżowej Radzie Miasta Bydgoszczy. Aktywnie działają na rzecz obrony praw i godności ucznia oraz na rzecz integracji oraz współpracy środowisk młodzieżowych. Są też częścią programu Bydgoska Karta Młodzieży, która upoważnia mm, osoby uczące się e, w szkołach ponadpodstawowych do pewnych zniżek. Miejmy nadzieję, że właśnie ci ludzie zmienią Polskę na lepsze. Z konkursowych osiągnięć Matwizu e, chcemy powiedzieć o finalistach wojewódzkiego konkursu matematycznego imienia profesora Stefana Banacha. Finalistami tego konkursu byli Jakub Bawej, Zofia Grabowska, Jędrzej Jasiniecki, Mateusz Kowalski, Weronika Lozoryk, Mateusz Merda oraz Julia Mirońska. Marcin Sarnecki z klasy trzeciej A uzyskał tytuł finalisty Olimpiady Informatycznej, a Maksymilian Kępa z klasy pierwszej D trzy uzyskał tytuł laureata w ogólnopolskim konkursie Smartfon w książce czy książka w smartfonie. Mamy również nadzieję na kolejne sukcesy w nadchodzących latach.
Zapewne każdy z nas słyszał, jak nasz przewodniczący Jakub Jarczewski rapował e, w ramach akcji Hot sixteen Challenge, która miała e, pomagać służbom medycznym w walce z koronawirusem. E, Podkładem i produkcją muzyczną e, zajął się Alek Kaczan z klasy drugiej A. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym z, w akcję za podjęcie się wyzwania. E, w ramach walki z ostrym cieniem mgły. E, przepraszam. E, z koronawirusem. Na dzisiaj to wszystko z matematyczno-fizycznych wiadomości. Głos oddaję do mojego ulubionego studia. Zdrówko! Przepraszam, zdrowie.
Dziękujemy, Jagoda, Tobie też życzymy dużo zdrowia. A teraz usłyszymy o tak zwanym biolchemie. Całej prawdy o tym profilu dowiedział się nasz reporter Radosław Misiewicz. E, przepraszam, Miśkiewicz. E, Radku, mam nadzieję, że u Ciebie wszystko okej. Halo? Żaneta, jak napisałaś ten tekst?
E, pani reporter, jesteśmy jeszcze na wizji.
Halo, Radku? Halo?
Jak powszechnie wiadomo, uczniowie naszego liceum śpią mało, a nasze kochane Bielchemy o śnie raczej jeszcze nigdy nie słyszałem. W dzisiejszym podsumowaniu roku chcemy pokazać Wam o tym, co w przeciągu ostatnich kilku miesięcy działo się na właśnie tych Bielchemach. W pierwszej kolejności chcemy powiedzieć Wam o tym, że zespół w składzie Zuzanna Okulska, Marta Wysota oraz Wiktoria Malak zdobyły pierwsze miejsce w Wielkim Teście Wiedzy o Zdrowiu oraz P C K, pokazując tym samym, że swoją medyczną wiedzę mogą przełożyć na realne czyny. Jednak koło wydarzeń nadal się kręci, tak samo jak Toruński Młyn Wiedzy, którego nasi uczniowie byli stałymi bywalcami. Już cały bydgoski internet obiegła informacja o zdjęciach oraz postach wrzucanych przez naszych uczniów na media społecznościowe, pokazując, że nauka to także również dobra zabawa.
Dziękuję, że nam o tym opowiedziałeś. Teraz przenieśmy się do zdarzeń, które miały miejsce w Bydgoszczy na Śródmieściu. Opowie nam o nich nasza reporterka, która już jest z nami na wizji, Wiktoria Malak. Cześć, Wiktorio.
O! Hej! Jak wiecie lub nie wiecie, nasz samorząd od września działał bardzo prężnie. Właśnie we wrześniu zaczęliśmy swoje akcje. Zorganizowaliśmy Dzień Chłopaka, gdzie trzy klasy przedstawiły swoje stanowiska. Na jednym faceci mogli spróbować siły mięśni, na drugim siły swoich kubków smakowych, a na trzecim dostać uroczego balonika. Z kolei na Dzień Nauczyciela gang długopisowy rozdawał nauczycielom długopisy do wpisywania jak najlepszych ocen. Oczywiście najlepszych jak na miarę Wilo.
Jak wiecie, nie samym chlebem i wodą, no i też nauką człowiek żyje. Postanowiliśmy trzydziestego października zorganizować imprezkę, którą tematycznie nazwaliśmy Dzień Strachu. Chyba wiecie czemu tematycznie. Jak już zdążyliście się przekonać, a raczej każdy zdążył, w naszej szkole jest bardzo ważna nauka i poziom wiedzy. W listopadzie zorganizowaliśmy Dni Nauki, na których zaprosiliśmy profesorów, którzy świetnie wykładali znany dla siebie materiał, a klasa o każdym profilu była w stanie znaleźć idealne wykłady dla siebie. Jak listopad, to też Andrzejki. Wybraliśmy chyba najtradycyjniejszą formę spędzenia Dnia Świętego Andrzeja, czyli stanowiska. Jak wiadomo, dzieckiem jest się całe życie, więc na Mikołajki nie mogło zabraknąć słodkich upominków rozdawanych na korytarzu. <laughs> W styczniu postanowiliśmy zorganizować bal, bal dla WOŚP. Wszystko, co zostało zebrane, zostało przekazane Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy i celom, na które ona zbiera. ósmego marca swoje święto miała damska część społeczności. Dziewczynom były rozdawane cukierki, a zapominalscy mogli kupić kwiaty dla swoich wybranek. Niestety to koniec wszystkich wydarzeń. Zaskoczyła nas pandemia i koronawirus, a szkoda, bo samorząd miał w planie o wiele więcej imprez. Mam nadzieję, że spotkamy się z powrotem we wrześniu. Wesołych wakacji!
Życzymy dużo zdrowia i przypominamy o myciu rączek. A teraz łączymy się z naszym reporterem Filipem Oskardowiczem, który opowie nam, jak owa szkoła poradziła sobie podczas kwarantanny. Halo Filipie, jesteś?
Ostatnie miesiące nauki ViLO spędziliśmy na tak zwanych elekcjach, które do swojego szesnastowiecznego odpowiednika miały tyle wspólnego, że na początku się nie udawały, a później wychodziły całkiem sprawnie. Jest to zasługa nauczycieli, którzy chcąc, aby lekcje były bardziej merytoryczne, aniżeli prowadzone przez za pośrednictwem e-maila lub e-dziennika, zdecydowali się podjąć trud nauki prowadzenia lekcji na innych platformach, takich jak Skype, Zoom, Google Meet, Discord, Messenger. I należy przyznać, że to im się udało, za co należą się im ogromne brawa.
Nieprawdaż? A teraz zapraszamy do sekcji sportowej, którą poprowadzi Michał Szczechowski.
Witam Państwa. Przejdźmy do tego, co dokonali nasi zawodnicy. Szachowa drużyna szóstego Liceum Ogólnokształcącego w drużynowych mistrzostwach Bydgoszczy szkół ponadgimnazjalnych wywalczyła drugie miejsce. W składzie drużyny wystąpili Medard Dams, Jagoda Kroczka, Bartosz Lewandowski, Mateusz Repke, Piotr Wnuk oraz Łukasz Wolski. A w drużynowych mistrzostwach, w drużynowych mistrzostwach województwa kujawsko-pomorskiego szkół średnich wywalczyła czwarte miejsce. W składzie drużyny wystąpili również Medard Dams, Jagoda Kroczka, Bartosz Lewandowski, Piotr Wnuk oraz Łukasz Wolski.
dziesiątego grudnia bieżącego roku nasze dziewczęta na wyjazdowym turnieju w Gąsawie w ramach Mistrzostw Województwa Kujawsko-Pomorskiego w unihokeju zdobyły czwarte miejsce, pokonując tym samym reprezentację z Korolewa i czwartego Liceum Ogólnokształcącego w Bydgoszczy. Serdecznie gratulujemy! Skład zespołu: Klock Dominika, kapitan, Sara Dobrzykowska Sara, Domagalska Roxana, Jedlińska Weronika, Sajna Oliwia, Erdman Kamila, Kopeć Martyna, Margalska Kinga, Sławińska Iga, Winiecka Zuzanna. W ramach dwudziestej siódmej Bydgoskiej Olimpiady Młodzieży w piłce siatkowej nasze dziewczęta wywalczyły czwarte miejsce, pokonując tym samym dwunaste Liceum Ogólnokształcące, Zespół Szkół Budowlanych, drugie Liceum Ogólnokształcące, Zespół Szkół Gastronomicznych, ulegając wyłącznie Zespołowi Szkół Ekonomicznych. Szkołę reprezentowali Szwarc Kinga, kapitan, Wiącek Zofia, Mieczykowska Julia, Czarniak Wiktoria, Michalska Maja, Nagórska Jagoda, Dudek Kinga oraz rezerwowe Żukie, Żukowicz Zofia, Młynarek Monika. Zosia Wiącek, druga D, wywalczyła srebrny medal w Mistrzostwach Europy w brazylijskim Jiu-Jitsu Międzynarodowej Federacji Brazylijskiego Jiu-Jitsu, <laughs> które odbyło się w Lizbonie. Zo- y- tenisowa drużyna szóstego Liceum Ogólnokształcącego Chłopców w Licealiadzie w ramach dwudziestej siódmej Bydgoskiej Olimpiady Młodzieży zajęła pierwsze miejsce i zakwalifikowała się do półfinału Kujawsko-Pomorskiej Licealiady, gdzie wywalczyła ponownie pierwsze miejsce. W finale Kujawsko-Pomorskiej Licealiady chłopcy zajęli czwarte miejsce w województwie. W składzie drużyny wystąpili Mateusz Repke, trzecia D, Stefan Bogdan, trzecia A. Wszystkim gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Trzymajcie się zdrowo i sportowo.
Ty również trzymaj się zdrowo i bezpiecznie. A teraz trochę pogody i tego, co czeka nas w wakacje. Opowie Wam o tym nasz ulubiony pogodyn Krzysztof Dzierżyka-Lipowicz.
Dzień dobry Państwu, ja jestem Krzysztof Dzierżyka-Lipowicz, a to jest prognoza pogody. Na Staszica zakwitły pierwsze grzyby, ale nie widać, bo są chmury. To, co niżej, to jest ny, a to, co wyżej chmury, jest wy i to tak właśnie lata sobie wiatr. To jest noc, w nocy jest ciemno, tempera- o, już, już mamy dzień, no to w dzień będzie taka, te, taka temperatura, raczej pogoda pod psem w Toruniu, ale poza tym to niekoniecznie, bo w Toruniu minus szesnaście i mróz będzie i bardzo zimno, ale gdzie indziej już nieco lepiej. dziewiętnaście stopni w Małe Ciche, w Swornegacie i w Drożdżaku, dwadzieścia w Tworzy W Torzymirkach i Kocurach, dwadzieścia jeden w Piekle i w Murzynnie, w Zgonie temperatura pokojowa, dwadzieścia dwa w Ziomku, Warszawie i Sobieniach Kiełczewskich pierwszych, dwadzieścia trzy w Turze, Pierożkach, Sobieniach Kiełczewskich drugich, dwadzieścia cztery będzie w Ciućma... Ciućmanie? Ciu-, Ciućmanie, tak, tak mi napisali. W Wytrzyszczce, w Uchaczach Czołomyje, Sucha, Sucha Beskidzka, Suchary, Sucha Poduchowna, to jest męczarnia, proszę Państwa, Sucha Górna, Alfonsów, Pupki, Boska Wola i Lenie Wielkie. dwadzieścia pięć, bo tak wyszło, że dwadzieścia pięć nie ma, tak czasami się zdarza. W Browarku dwadzieścia sześć, zimna wódka, nie taka zimna, dwadzieścia siedem stopni, w Pierożkach dwadzieścia osiem i w Bydgoszczy całkiem ciepło dwadzieścia dziewięć. Więcej temperatur nie pamiętam. Proszę Państwa o pokutę i modlitwę o słoneczne niczym Floryda dni. Dziękuję.
Dziękujemy, Krzysiu, i pozdrawiamy. A teraz w imieniu wszystkich uczniów chciałabym podziękować całej Radzie Pedagogicznej i pracownikom szkoły za włożony trud w nasze wykształcenie i wychowywanie, za cierpliwość, za wyrozumiałość i za wytrwanie podczas kwarantanny, ponieważ dla nikogo z nas nie było to łatwe. Uczniom gratulujemy wszystkich sukcesów i trzymamy za nich kciuki w przyszłości. Rodzicom za wsparcie i współpracę. Dziękujemy wszystkim, że wspieraliśmy się w ten trudny czas. A na wakacje życzymy samych wspaniałych chwil, by napełnić nasze umysły siłą i inspiracją na nowy rok szkolny. Wszystkiego co najlepsze.